Unfortunately, some members of the media.
Some members of the media.
Some members of the media.
Some members of the media use their platforms
to push their own personal bias.
To push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. This is extremely dangerous to our democracy.
Elon Musk udzielił B B C, czyli British Broadcasting Corporation, zabawnego wywiadu, który zaraz wam pokażę. Niektórzy nie mogą uwierzyć, że to wyemitowali. Może to było na żywo i ktoś to nagrał, ale Elon symulował to przez Twitter Spaces, który jest rodzajem aplikacji Twittera do grupowych połączeń konferencyjnych. Znalazłem dla was pełen oryginał,
audio z innego źródła
i tak dalej. Przetłumaczyłem jednak możliwie precyzyjnie najbardziej istotny kawałek od początku do końca.
Z obrazem może być różne, to pochodzi od B B C.
Od amerykańskich komentatorów usłyszałem, że wszystko zaczęło się, gdy Elon zdecydował się dodać etykietkę finansowany przez rząd do konta N P R, aby był bardziej dokładny w rachunkach. N P R to National Public Radio, ponieważ, no cóż, N P R jest finansowany przez rząd i bardzo się tym zdenerwowali, W proteście opuścili Twittera.
twierdzi jeden komentator.
Są tak zdenerwowani, ponieważ jest to ten sam tag, ta sama etykieta, którą Twitter dodał w zeszłym roku do kont mediów powiązanych z rządem Rosji, jak konto R T, Russia Today, co wyraźnie pokazuje, że są to rosyjskie media państwowe. Więc N P R zdenerwowało się, że są teraz w tej samej kategorii państwowych mediów finansowanych przez rząd. Własna strona internetowa N P R mówi, że fundusze federalne są niezbędne do świadczenia usług radia publicznego dla amerykańskiej publiczności, a jego kontynuacja ma kluczowe znaczenie zarówno dla stacji, jak i producentów programów, w tym N P R. Mówią, że N P R rezygnuje z Twittera na wszystkich naszych ponad pięćdziesięciu kontach, mówią. Nasi dyrektorzy twierdzą, że finansowana przez rząd wytwórnia medialna kwestionuje naszą niezależność redakcyjną i podważa naszą wiarygodność.
Credibility. <laughs> What credibility?
Jaką wiarygodność? Ta wiadomość spowodowała, że niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy inne organizacje informacyjne, takie jak C N N i The Washington Post, pójdą w ich ślady i opuszczą Twittera.
Oh no, what would we do?
O nie, co byśmy zrobili, gdyby C N N i Washington Post również opuściły Twittera? Śmieje się jeden komentator ze Stanów. Elon dodał również ten sam tag, czyli etykietę, do konta B B C, ponieważ jest ono finansowane przez rząd i zarządzane przez rząd. A teraz wspomniany wcześniej urywek wywiadu. Zapraszam.
No, I mean, I, no, I mean, I, I, the gravity of the situation is perhaps uh, not well understood. Of, of um, at, you know, at the point at which uh, the transaction closed, uh, Twitter was tracking to uh,
W momencie finalizacji transakcji Twitter tracił ponad trzy miliardy dolarów rocznie.
over three billion dollars a year.
So, uh, and had one billion in the bank.
Mając jeden miliard w banku.
So that's four months to death.
To cztery miesiące do śmierci.
So this is your starting position.
To jest twoja pozycja wyjściowa.
Uh, how would you?
Jak byś się czuł? Dosyć niefajnie, co?
Pretty intense.
Zawsze musiałeś pożyczać sporo pieniędzy i płacić od tego również odsetki.
You also had to borrow quite a lot of money and pay interest on that too.
Well, that's why part of why it was three billion dollars uh, run rate.
Cóż, dlatego tak przy okazji Twitter miał run rate wartości trzech miliardów dolarów.
So, um,
Run rate to przybliżone oszacowanie rocznych dochodów firmy na podstawie miesięcznych lub kwartalnych danych dotyczących wyników finansowych.
W przybliżeniu normalny rok Twittera zrobiłby to samo.
in, in rough numbers, a normal year Twitter would do, say, let's say four and a half billion in revenue, half a billion dollars in um, I mean, it was really kind of right around right around now,
Powiedzmy cztery i pół miliarda przychodów, półtora miliarda kosztów. Chodzi mi o to, że było to coś w rodzaju organizacji non-profit. Znajdowali się mniej więcej na progu rentowności.
But that's not a bank, that's not bankruptcy.
To nie jest bankructwo.
You're not saving
Nie.
no, no, but,
that company from bankruptcy if it's breaking even.
Ale problem polega na tym, że jeśli dodamy do tego półtora miliarda dolarów obsługi długu i mamy ogromny spadek przychodów, co też zrobiliśmy,
but, but then, then the issue is that um, if you then add a billion and a half dollars in debt servicing, um, and have a massive drop in revenue, which we did, um, which was partly cyclic and partly, you know, political concern.
to było częściowo cyklicznym, a częściowo politycznym zmartwieniem, whatever.
Um, so revenue, you know, dropped by over a third.
Tak więc wycena przychodu spadła o ponad jedną trzecią.
It's not, and, and this is not just Twitter, uh, Facebook and Google, whole systems significant advertising revenue.
I nie dotyczy to tylko Twittera. Facebook i Google, oba systemy straciły znaczących reklamodawców.
It was, it was a little, it's been a little higher at Twitter, but uh, most advertisers are coming back.
Na Twitterze odcisnęło się to nieco mocniej, ale głównie reklamodawcy wracają, więc myślę, że się odbijemy, ponieważ jest to cykliczny spadek popytu, który wciąż jest dość znaczny.
So people there's a cyclic demand drop, still pretty significant. Um, but but in, in rough numbers, uh, revenue dropped from four and a half billion to three, um, uh, and uh, expenses went from four and a half to six, creating a three billion dollar negative cash flow situation, um, and Twitter having a billion dollars in bank.
W przybliżeniu przychody spadły z czterech i pół miliarda do trzech, a wydatki wzrosły z czterech i pół do sześciu, tworząc sytuację ujemnego przepływu gotówki w wysokości trzech miliardów dolarów, podczas gdy Twitter ma tylko jeden miliard dolarów w banku.
Four months to live.
To cztery miesiące życia, więc jeśli natychmiast nie zostaną podjęte drastyczne
So unless drastic action is taken immediately,
Let's, let's talk about
działania, ta firma umrze, mówiąc szczerze.
Porozmawiajmy o tej drastycznej akcji, bo niemal natychmiast zwolniłeś wielu pracowników Twittera.
Tak.
Um, and, and I, I spoke to them. It was very easy to speak to them uh, when it happened.
Rozmawiałem z nimi. Bardzo łatwo było z nimi rozmawiać, kiedy to się stało.
And, and, and the way they said, pretty much everyone said, is, is that it felt like a haphazard and it felt a little
Sposób, powiedzieli, wszyscy powiedzieli, że sposób, w jaki to się stało, był taki bezplanowy, po łebkach.
Bo był.
Ale potraktowaliście ich trochę olewająco,
Uh, I wouldn't say
Nie
nieprawda?
uncaring, but you know, the issue is like uh, the, the company's gonna go bankrupt, uh, or not cut costs immediately.
powiedziałbym, że olewająco. Problem w tym, że firmy zbankrutują, jeśli natychmiast nie obniżymy kosztów. To nie jest sytuacja olewania czy nie olewania.
Um, this is not a caring, uncaring situation.
To jest tak, jeśli cały statek zatonie, to nikt nie będzie miał pracy.
It's like if whole ship sinks, then nobody gets a job.
right.
Tak, ale wielu ludzi właśnie straciło pracę od tak i odeszli.
But uh, a lot of people just lost their jobs like that. Um, and, and, and they weren't, they didn't
Well, what, what?
Oni często potracili pracę, okej?
even know they they, they lost their jobs. They just
Okay.
Okej, pozwól, że
they were just removed
Well, let me ask you,
zapytam, co
their accounts.
what would you
ty byś zrobił?
No cóż, mogłeś kogoś powiadomić.
You might want to give someone I mean, you might just, by the way, I, I'm not running Twitter, but
Mam na myśli, że mogłeś tak na marginesie... Ja nie zarządzam Twitterem.
do? I know, but
this, this
Ja wiem.
Chciałem powiedzieć, że no istnieje taka
is the criticism. This is what actually, this is what staff
I understand, but,
krytyka, jakieś
members say, a little bit of notice,
but
powiadomienia, wiesz.
uh, you know,
no, I understand.
Rozumiem, ale jeśli zostały ci cztery miesiące życia, sto dwadzieścia dni, za sto dwadzieścia dni nie żyjesz, więc co chcesz zrobić?
You have four months to live, a hundred twenty days. In a hundred twenty days, you die. So how, what do you want to do?
how much are you worth?
A ile jesteś wart?
Nie wiem.
Chodzi mi o to, że mówimy o kwocie rzędu dwustu miliardów dolarów. Chodzi mi o to, że no, nie do końca jest tak, jak to przedstawiasz, czyli w taki sposób, że zostało kilka miesięcy życia, a przecież jesteś dość bogatym człowiekiem.
Um, I sold a, I
Sprzedałem dużo akcji Tesli, aby sfinalizować tę transakcję. Nie chciałem sprzedawać akcji Tesli. Nie chciałem sprzedawać akcji Tesli.
Dobra, czy żałujesz tego, w jaki sposób pracownicy zostali zwolnieni?
Uh, I mean, people were given three months
To znaczy ci, którym dano trzy miesiące odprawy, w niektórych przypadkach więcej?
So, um,
Ale tak naprawdę, jak powiedziałem, firmy muszą działać na własną rękę i nie jest...
like the companies need to run uh, and uh,
Nie jest mi tak łatwo sprzedawać akcje, to jest... tu niezrozumiałe. Mogę sprzedawać akcje w określonych okresach. Nie mogę sprzedawać akcji w innych okresach.
so there's only there are only brief windows where I can sell and then this is often taken as um,
Są tylko krótkie okienka, w których mogę sprzedawać akcje Tesli, a wtedy często jest to odbierane jako brak wiary w Teslę.
and in fact, it, Tesla stock sales
W rzeczywistości akcje Tesli sprzedaje oczywiście dział akcji Tesli, co nie jest dobre.
Myślisz, że te dwie rzeczy są ze sobą powiązane?
well, the,
Cóż, ludzie nie widzą różnicy między tym, gdy sprzedaję część akcji, bo straciłem wiarę w Teslę, której nie straciłem, a tym, że jest to desperacko potrzebne dla Twittera.
difference between
Okej, ale potem...
Po tym, jak oczywiście zmieniłeś wiele rzeczy i Twitter bardzo się odchudził, później zacząłeś podejmować więcej decyzji politycznych. Jedną z tych decyzji politycznych było sprowadzenie Donalda Trumpa z powrotem. No tak, właściwie to on jeszcze dotychczas nie tweetował. Czy spodziewasz się, że kiedykolwiek wróci? Czy rozmawiałeś?
I haven't spoken to him.
Nie rozmawiałem z nim.
Uh, I don't know. He may or may not come back.
Może wróci, może nie.
Uh, the, but the, but the point is that uh, Twitter should be uh,
Chodzi o to, żeby Twitter był takim rynkiem miejskim, który daje równy głos całemu krajowi, a najlepiej całemu światu.
town square that that is gives uh, equal voice to the, the whole country and ideally the whole world.
Nie powinien być politycznie stronniczy.
A partisan politics,
Bardzo politycznie stronnicza polityka, która znajduje się na skrajnej lewicy politycznego spektrum, tu znowu coś niejasne,
partisan politics that are on very far end of the spectrum, the politics normally is quite niche.
zwykle jest dość niszowa.
If, if
Twitter mógłby skutecznie działać jako megafon dla bardzo niszowej polityki regionalnej i megafonować to na cały świat.
and act so, if in order for something to serve as a digital town square, it must uh,
Aby więc coś mogło służyć jako cyfrowy rynek miejski, musi służyć wszystkim ludziom ze wszystkich opcji politycznych, o ile jest to zgodne z prawem.
serve all people from all political persuasions, uh, provided it's legal. You know, cl close to half the country um, voted for Trump.
Blisko połowa kraju głosowała na Trumpa. Ja nie byłem jednym z nich.
I wasn't one of them. I voted for Biden.
Głosowałem na Bidena.
But nonetheless,
Niemniej jednak wolność słowa jest bez znaczenia, jeśli nie pozwolisz ludziom, których nie lubisz, mówić rzeczy, których nie lubisz.
meaningless uh, you don't like to say things you don't.
W innym przypadku nie gra ona roli. Jeśli w pewnym momencie stracimy wolność słowa, to ona już nie wróci.
It doesn't come back.
Myślę, że problem niektórych ludzi polega na tym, że wielu ludzi zostało sprowadzonych z powrotem. Mam na myśli, że przywrócono kilka osób, które wcześniej były zbanowane za rozpowszechnianie takich rzeczy jak teorie QAnon. Mamy ludzi takich jak Andrew Tate, który, którzy zostali sprowadzeni z powrotem. Wcześniej byli zbanowani za takie rzeczy jak mowa nienawiści. Czy uważasz, że przekładasz wolność słowa nad mylne informacje i mowę nienawiści?
Well, you know, who's to say that something is misinformation?
Cóż, kto powiedział, że są to mylne informacje?
Who's the arbiter?
Kto jest tego arbitrem?
Is it the B B C?
Czy to B B C?
E, dosłownie mnie pytasz?
Tak.
Więc nie.
Kto jest tego arbitrem?
Ty jesteś arbitrem na Twitterze, bo jesteś właścicielem Twittera.
Tak, ale mówię, kto ma o tym decydować?
Information is
Mylna informacja jednej osoby jest informacją innej osoby.
uh, that there is, uh, this is misinformation. Like,
Chodzi mi o to, kto ma o tym decydować.
Wiesz, że mylna informacja może być niebezpieczna, że może wyrządzić szkody w świecie rzeczywistym.
Tak, więc próbuję powiedzieć, że sama B B C czasami publikowała rzeczy, które były fałszywe. Czy zgadzasz się, że tak było?
Ja, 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 ja jestem pewien, że B B C powiedziało wcześniej rzeczy, które okazały się nieprawdziwe.
Tak. Tak. Nawet jeśli aspirujesz do bycia akuratnym, będą chwile, kiedy nie będziesz.
there are times when it will. I think, I think in the grand scheme of things, the B B C does, does aspire to that.
Tak, ale zgadzasz się, że musi być granica dla mowy nienawiści. To znaczy, nie patrzysz na totalną, w stu procentach nieograniczoną mowę.
Um, there's, well, I mean, that if
Cóż, generalnie chodzi mi o to, że jeśli mieszkańcy danego kraju są przeciwni określonemu rodzajowi wypowiedzi, powinni porozmawiać z wybranymi przez siebie przedstawicielami, aby uchwalili ustawę, która temu zapobiegnie. Na przykład nie możesz opowiadać się za mordowaniem kogoś. To jest nielegalne. W Stanach Zjednoczonych i we wszystkich krajach tak naprawdę, podejrzewam.
in the United States, so, uh,
Więc jakieś ograniczenia mowy zawsze są.
Dochodząc do logicznego wniosku, czy zgadzasz się, że na platformie jest więcej mylnej informacji, jeśli nie jest ona kontrolowana w taki sam sposób jak dotychczas?
Właściwie myślę, że obecnie jest jej mniej, ponieważ wyeliminowaliśmy tak wiele botów, które rozpowszechniały oszustwa i spam.
there's, there's
Poprzednie kierownictwo przymykało oko na boty, bo ich premie były powiązane ze wzrostem liczby użytkowników. A jeśli twoja prowizja jest powiązana ze wzrostem liczby użytkowników, cóż, nie będziesz się zbyt uważnie przyglądać niektórym użytkownikom. To było częścią problemu. Myślę więc, że mamy mniej mylnych informacji, ponieważ nie mamy problemu z botami, który mieliśmy wcześniej, a także poświęciliśmy dużo uwagi notatkom społeczności, za pomocą których społeczność sama koryguje mylne informacje.
uh, has been very effective.
To było bardzo skuteczne.
Dodam tylko, że rozmawialiśmy niedawno z osobami, które zostały zwolnione.
used to be in content
które pracowały w moderacji treści i po prostu mówią, że nie ma wystarczającej liczby ludzi, aby nadzorować te rzeczy w firmie,
people to police this stuff, particularly around
szczególnie wokół mowy nienawiści.
um, in the company.
O jakiej mowie nienawiści mówisz?
I mean, you use Twitter.
Mówisz, że używasz Twittera, tak? Czy widzisz wzrost mowy nienawiści?
To znaczy, a, a, a,
Twoja osobista anegdota. Widzisz wzrost? Ja nie.
o, osobiście powiedziałbym, że dostaję, dostaję więcej tego rodzaju treści, tak, os- osobiście, ale nie zamierzam mówić w imieniu reszty na Twitterze.
Osobiście. Czy widzisz więcej mowy nienawiści?
Powiedziałbym, że, że widzę, widzę więcej nienawistnych treści w tym.
Content, którego nie lubisz, czy nienawistny? Co masz na myśli? Podaj jakąś nienawistną rzecz.
Tak, to znaczy, wiesz, te treści, które mają na celu wywołanie reakcji lub, lub coś, co może zawierać coś, co jest nieco rasistowskie lub nieco seksistowskie, tego rodzaju, tego rodzaju rzeczy.
Więc myślisz, że jeśli coś jest nieco seksistowskie, to powinno być zakazane.
Nie, ja nic nie mówię, ja mówię tylko...
Tak uważasz. Ja jestem tylko ciekawy. Pytasz mnie o nienawistne treści, a ja proszę o konkretne przykłady. A ty właśnie powiedziałeś, że jeśli coś jest trochę seksistowskie, to jest to nienawistna treść. Czy to oznacza, że należy tego zakazać?
No cóż, pytałeś mnie, pytałeś mnie, czy, czy mój kanał ma mniej czy więcej. Powiedziałbym, że ma trochę więcej.
Dlatego proszę o przykłady.
Racja.
Czy możesz dać jeden przykład?
Ja, ja szczerze nie potrzebuję.
Jeden pojedynczy przykład.
Szczerze, a, a, powiem ci dlaczego. Ponieważ tak naprawdę nie używam tego kanału, ponieważ po prostu go nie lubię szczególnie. W rzeczywistości jest wielu ludzi, wielu ludzi tak ma podobnie jak ja. Ja tylko, ja tylko patrzę na swoich followersów.
Mówisz, że widzisz więcej nienawistnych treści i nie możesz podać jednego przykładu, ani jednego.
Nie jestem pewien, czy używałem tego kanału przez ostatnie trzy lub cztery tygodnie i...
Więc jak mogłeś widzieć nienawistne treści?
Bo, bo nie korzystałem, nie korzystałem, nie, nie korzystałem z Twittera, odkąd go przejąłeś, od ostatniego półrocza.
Okej, więc musiałeś kiedyś zauważyć, że wlewają się nienawistne treści. Proszę cię o jeden przykład, a ty nie potrafisz mi podać ani jednego.
Ja mówię, ja, ja... Racja.
W takim razie ja uważam, że ty nie wiesz, o czym mówisz.
Naprawdę?
Tak, bo nie jesteś w stanie wymienić ani jednego przykładu treści szerzących nienawiść, ani jednego tweeta, a mimo to twierdzisz, że ilość treści nienawistnych
Well,
That's a false.
to fałsz.
no. What I
Nie.
You just lied.
claimed,
Co twierdziłem?
What?
Właśnie skłamałeś.
Nie, nie.
what I claimed, what claimed, what claimed, what
You just lied. You just lied. You just lied.
Nie, nie. Twierdzę, że je, jest wiele organizacji, które twierdzą, że tego rodzaju informacje przeżywają wzrost. Czy, czy, czy to była na moim kanale, czy nie, to znaczy racja. Chyba że trafię na kogoś takiego, to był chyba Instytut Dialogu Strategicznego Wielkiej Brytanii. Oni tak będą mówić.
Ale ludzie będą mówić różne bzdury. Dosłownie, proszę cię o jeden przykład, a ty nie możesz go wymienić.
Racja. Jak już powiedziałem, nie, nie używałem tego kanału, ale nie sądzę, żeby to dokądkolwiek zmierzało.
Więc skąd wiesz? Dosłownie powiedziałeś, że doświadczasz więcej nienawistnych treści, a potem nie potrafiłeś wymienić ani jednego przykładu. To jest absurdalne.
I jak powiedziałem,
W takim razie jak zauważyłbyś nienawistne treści?
właściwie nie patrzyłem na ten kanał. Byłem, bo, bo mówię, że to właśnie widziałem kilka tygodni temu. Nie mogę podać ci dokładnego przykładu. Przejdźmy dalej. Mam tylko określoną ilość czasu. Um, mylne informacje na temat COVID.
Zmieniłeś zasady dotyczące mylnych informacji o COVID.
Has B B C
Czy B B C zmieniło swoje zasady dotyczące mylnych informacji o COVID?
B B C nie ustala zasad na Twitterze, więc pytam ciebie.
Nie.
information about
Mówię o mylnych informacjach B B C na temat kowida.
I'm, I'm, I'm literally asking you about, you changed the label
has
Ja, ja dosłownie pytam ciebie. Zmieniłeś etykiety dotyczące mylnych informacji o COVID. Kiedyś była polityka, a potem zniknęła. Po co robić coś takiego?
well, COVID is no longer an issue.
COVID już nie jest problemem.
Does the B B C hold itself
Czy B B C w ogóle ponosi odpowiedzialność za mylne informacje dotyczące maskowania
and, and side effects of vaccinations
i skutków ubocznych pewnych procedur?
and not reporting that?
I w ogóle o tym nie informowała.
And what about the fact that the B B C was put under pressure by the British to change editorial policy?
A co z faktem, że B B C było pod presją rządu brytyjskiego, by zmieniło politykę redakcyjną?
Are you aware of that?
Czy jesteś tego świadomy?
This is a, this is not an interview about
To, to jest, to, to nie jest wywiad o B B C.
Oh, you thought it wasn't?
A, myślałeś, że nie.
Teraz rozumiem, dlaczego mieszkasz w pomieszczeniach Twittera. Nie jestem przedstawicielem polityki redakcyjnej B B C. Chciałem to sprostować.
I'm interviewing you too.
Porozmawiajmy wtedy o czymś innym, dobrze? Po-, pomówmy o, o czymś innym.
You weren't expecting that.
Nie spodziewałeś się tego.
Porozmawiajmy o czymś innym.
As hilarious as that was, Elon sadly soon bent over to the B B C and changed the label from government-funded to publicly funded media.
Choć było to przezabawne, Elon niestety wkrótce przychylił się do próśb B B C i zmienił etykietę z finansowane przez rząd na media finansowane ze środków publicznych. Ale w przyszłym tygodniu na Twitterze będzie bardzo ciekawie, twierdzi mój wspomniany komentator z Ameryki.
But things are gonna get very interesting on Twitter next week because Elon says that he's going to remove all of the verified check marks from all of the legacy verified accounts who aren't paying eight dollars a month for his new Twitter Blue pay-per-verification service.
Ponieważ Elon Musk mówi, że zamierza usunąć wszystkie dotychczasowe znaczniki weryfikacji ze wszystkich dotychczasowych zweryfikowanych dawnych kont, legacy, jak na to mówią, które nie płacą ośmiu dolarów miesięcznie za jego nową niebieską usługę Pay per Verification na Twitterze.
And after the New York Times announced that they would not be paying verification check mark, Elon decided to remove theirs early.
Po tym, jak New York Times ogłosił, że nie będą płacić za weryfikacyjny znacznik weryfikacji, Elon zdecydował się usunąć wcześniejszy.
<laughs> Elon Musk Twitter strips New York <laughs> Times of verified check mark out of spite.
Media piszą, Twitter Elona Muska pozbawia New York Times znaku weryfikacji ze złośliwości, z odwetu?
Retaliation? <laughs> Yes.
Tak, mówi komentator.
And countless celebrities have announced that they're not gonna be paying eight dollars a month for a verified check mark to Elon Musk either.
Niezliczone gwiazdy ogłosiły, że nie będą płacić ośmiu dolarów miesięcznie za niebieski znacznik weryfikacji Elonowi Muskowi. Ale ty wiesz, że będą.
But you know that they <laughs> Oh, they will.
<laughs> Ha, ha, ha. To na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.